Jestem kobietą i bardzo zniesmacza mnie widok, gdy widzę inną dziewczynę, która chodzi bez stanika po ulicy. Uważam, że my kobiety mamy piękne ciała, ale nie powinniśmy kusić innych ludzi do grzechu. My kobiety jesteśmy odpowiedzialne za to, co na siebie zakładamy, tak żeby nie kusić naszym strojem innych do grzechu. My kobiety powinnyśmy ubierać się skromnie i zasłaniać nasze atuty. Powinnyśmy swoje ciało zostawić tylko i wyłącznie dla swojego przyszłego męża. Powinnyśmy same siebie szanować. W tych czasach widzę, że panuje takie ogromne wyuzdanie, taki ogromny brak skromności, tylko żeby konkurować jedna z drugą. A to nie na tym wszystkim polega, bo my mamy podobać się Panu Bogu, a nie innym. I ja wiem, że wiele kobiet powie, że staniki są niewygodne. Sama wiem, co to znaczy, ale uważam, że gdy się troszkę dłużej pochodzi po sklepach i się naprawdę wybierze dobry stanik, to czasami po prostu da się o nim zapomnieć, bo jest tak wygodny. Ja Was serdecznie zachęcam do skromności.
Okej, <laughs> do momentu, w którym powiedziała, że zniesmacza ją widok kobiet bez stanika, to jest jeszcze okej, bo tam ciebie może zniesmaczać, co tam chcesz, mnie to tam rybka. Ale ja naprawdę nie rozumiem mentalności, o, baba bez stanika to kusi wszystkich wokół i w ogóle to grzech i nieskromność. Niestety argument o wygodzie został zdominowany przez stwierdzenie, że przecież można sobie kupić wygodny stanik, ale dlaczego ja mam to zrobić? Dlaczego ja mam to robić? Dlaczego to ja mam podporządkować pod kogoś? Niech ktoś opanuje swoje zapędy. Ja mogę zdziwić, ale każda ludzka istota rodzi się z sutkami. Dlaczego zawsze to jest... Dlaczego zawsze to dotyczy kobiet? Dlaczego sutki faceta są git, a kobiety nie? I to w ogóle nieskromność, jakiś paskudny grzech, no nie? I w ogóle jeszcze lepiej, kuszenie innych, no nie? W nieubieraniu stanika nie zawsze chodzi o kuszenie.